Po pierwsze, zwiększę jakość życia mieszkańców. Po drugie, zapewnię, by Jelenia Góra była miastem przyjaznym do życia, nauki, pracy i wypoczynku. I po trzecie, zapewnię zdecydowanie większą pomoc dla osób najbardziej potrzebujących, dla osób biednych, dla osób niepełnosprawnych. Uruchomię szeroki program mieszkań komun-, budowy mieszkań komunalnych oraz mieszkań socjalnych. Oczywiście tych rzeczy jest zdecydowanie więcej, a każda zmiana, której dokonam, służyć będzie mieszkańcom.
Więc absolutnie najważniejszą rzeczą dla rozwoju miasta i nie tylko dla całej Kotliny Jeleniogórskiej to jest budowa obwodnicy Maciejowej. Najkosztowniejsza inwestycja w przyszłych czterech latach. Chodzi o dołączenie nas do układu autostradowego, do przyszłej drogi S trzy. Następnie Śródmieście, tak jak Cieplice były doinwestowane poprzednimi laty, tak teraz chciałbym ciężar inwestycji przenieść na Śródmieście, wsparcie dla remontu kamienic, zabytków, regulacja całej części ulicy Kilińskiego Pijarskiej, co już zaczęliśmy, no i przede wszystkim wizytówka miasta Wojska Polskiego. To musi wyglądać lepiej. No i trzecia rzecz najważniejsza to utrzymanie tej dobrej tendencji zainteresowania inwestorów Jeleniej Góry, Jelenią Górą, tworzenie miejsc pracy, troska o to, żeby było tu jak najwięcej miejsc i jak najlepsze miejsca pracy. Przede wszystkim trochę odpocznę. E, obiecałem rodzinie, że być może kilkudniowy wyjazd, a później no, jedziemy dalej. Mam umówionych e, przyszłych inwestorów dotyczących zarówno zakładów przemysłowych, jak i e, obiektów inwestycji hotelowych na pograniczu Cieplic i Sobieszowa. No, trzeba do tego siąść, to są bardzo długotrwałe rzeczy, ale myślę, że zakończą się sukcesem.
Z pewnością nie będzie to decyzja o podwyżce swego wynagrodzenia, czy też decyzja o rozpoczęciu przekształceń własnościowych i zwolnieniach w miejskich spółkach. Już dziś słyszę, że niektórzy straszą moją osobą, ale jest to powodowane przede wszystkim bojaźnią o partykularne interesy. Ja dbać będę przede wszystkim o bardzo dobrą kondycję ekonomiczną spółek miejskich, a pierwszą decyzją, jaką podejmę, to z pewnością przewietrzenie prezydenckiego gabinetu z tytoniowego dymu. Po pierwsze to yy, przygotowanie i odpowiednia promocja. Promocja oferty inwestycyjnej, promocja oferty inwestycyjnej zawierającej przede wszystkim bardzo, bardzo atrakcyjny zakres udogodnień podatkowych i finansowych. Ta promocja musi odbywać się nie tylko w kraju, ale także i w innych państwach Europy i świata. Po drugie, to wykorzystanie możliwości, jakie tkwią w partnerstwie publiczno-prywatnym.
Ten sposób pozyskiwania inwestorów pozwala na zaangażowanie kapitału prywatnego w, dla potrzeb rozwoju, rozwoju miasta i w celu zaspokojenia wielu, wielu potrzeb mieszkańców. I po trzecie, po trzecie rozszerzenie specjalnej strefy ekonomicznej. Ja zaangażowałem się już w dwa tysiące siódmym roku, tworząc obszar specjalnej strefy ekonomicznej w Jeleniej Górze, a dziś pojawiają się w tym zakresie zdecydowanie większe potrzeby. Potrzeby w zakresie przyciągnięcia inwestorów funkcjonujących w dziedzinach wysokich technologii, w dziedzinach innowacyjnych, bo tam można stworzyć zdecydowanie lepsze miejsca pracy.
Rozmawiać z ludźmi, z przedsiębiorcami, to oni mają znajomych, kontrahentów, przyjaciół, którzy robią biznesy i oni, oni inwestują. Dla mnie jest to w pełni wykorzystać te kontakty, które uzyskałem przez dwanaście lat bycia posłem. Znam wiele osób, którzy, z którego kręgu mogą być potencjalni, potencjalni inwestorzy. No i trzecia rzecz, przygotować tereny do inwestycji. Nie możemy oferować działek, które nie mają swojej pełnej wartości, bo inne gminy ościenne mają gotowe działki z dojazdami, z kanalizacją. Musimy być przygotowani do tego. To chyba jednak odpływ młodych ludzi, choć staramy się go powstrzymać, choć nie jest on tak duży jak w innych miastach, no to, to powstrzymanie tego odpływu i coś jeszcze, walka o to, żeby młodzi ludzie z okolic Jeleniej Góry, z innych miast chcieli przyjeżdżać tutaj. I to jest zadanie numer jeden, a dlatego nowe miejsca pracy, opieka nad, nad dziećmi, atrakcyjne formy spędzania czasu, to wszystko pozwoli nam zmniejszyć kłopoty związane z wyludnianiem się miasta.
Są to bardzo wysokie koszty utrzymania gospodarstw domowych, powodowane bardzo wysokim poziomem czynszów za lokale komunalne, wysokością opłat za dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków, za wywóz nieczystości, a także jeszcze inne obciążenia, które drenują budżety gospodarstw domowych. No, będzie kontynuacja tego, co, o czym już wcześniej yy, yy, mówiłem. To znaczy, że trzeba przede wszystkim zwiększyć jakość rynku pracy. Młodzi ludzie yy, wyjeżdżają z Jeleniej Góry przede wszystkim nie mając tutaj odpowiednich miejsc pracy, odpowiednich do ich aspiracji, do ich wykształcenia, do ich yy, możliwości. Lecz miejsca pracy to nie tylko ten element przyciągający młody, młodych ludzi do Jeleniej Góry. To także konieczność stworzenia atrakcyjnej oferty mieszkaniowej, oferty kulturalnej, oferty edukacyjnej. Tak by Jelenia Góra była dla młodego pokolenia miejscem nie tylko w pracy, zamieszkiwania, ale także i Edukacyjnego, doskonalenia czy też kulturalnych refleksji.
No przede wszystkim zaoferować im pracę i to pracę coraz lepszą. Po drugie, zagwarantować im stabilne warunki opieki nad dziećmi. To są żłobki, przedszkola, co już w tej chwili realizujemy w znacznym stopniu, a jednocześnie uczynić Jelenią Górę atrakcyjną w sensie spędzenia wolnego czasu. To, co już się wydarzyło, kręgielnia czy multikino, które w tej chwili powstaje, fantastyczne warunki do rekreacji rowerowej, to jest jakby ostatni segment tego, no i trwać w rozwoju po to, żeby opłacało się młodym ludziom tu przyjechać albo stąd nie wyjeżdżać. Ja bym bardziej chciał powiedzieć tak, że obniżenie kosztów utrzymania to jest jedno hasło, ale ja przede wszystkim chciałbym zapewnić jeleniogórzanom wyższe dochody, tak żeby mogli pokrywać wydatki. Ceny energii nie będą niższe, ceny gazu nie będą niższe, a to są składowe tych kosztów, więc dbajmy o zarobki jeleniogórzan i starajmy się raczej, czy obiecuję, że będę się starał, żeby te ceny były stabilne.
Nie tylko można, ale i trzeba obniżyć koszty utrzymania gospodarstw domowych. Przede wszystkim należy zmniejszyć poziom stawki bazowej służącej do ustalania wysokości czynszów za lokale komunalne. Po drugie, ja już zresztą w, w czasie swojej kadencji wdrożyłem system dopłat do cen wody i ścieków. To chciałbym także zrealizować w czasie najbliższej kadencji. Ponadto mówiłem już o zapewnieniu bezpłatnych podręczników dla wszystkich uczniów jeleniogórskich szkół. I po czwarte, mówiłem także już o zwiększeniu zakresu bezpłatnych programów profilaktycznych, a także i o wielu jeszcze innych elementach, o wielu jeszcze innych działaniach pozwalających zdecydowanie obniżyć koszty utrzymania mieszkańców naszego miasta. Jelenia Góra jest miastem o wielu funkcjach i takim miastem będzie. Tymi, tymi funkcjami, ważnymi funkcjami są między innymi turystyka i lecznictwo uzdrowiskowe. Karpacz i Szklarska Poręba natomiast są miejscowościami typowo turystycznymi i takimi pozostaną. Dlatego też uważam, że Jelenia Góra powinna zdecydowanie bardziej rozszerzyć i uatrakcyjnić swoją ofertę kulturalną, ofertę rekreacyjną, ofertę sportową i skierować tę ofertę także do tych, którzy przebywają w Karpaczu, przebywają w Szklarskiej Poręby, Okresowo wypoczywają w hotelach, pensjonatach w innych miejscowościach Kotliny Jeleniogórskiej. Z miejscowościami Kotliny Jeleniogórskiej w zakresie turystyki nie sposób rywalizować. Trzeba te miejscowości łączyć, wspierać i współpracować z nimi, ale nie konkurować.
No mamy Cieplicę, mamy Sobieszów, mamy Jagniątków, mamy miejscowości, które są same w sobie atrakcyjne, ale jeżeli do tego dołożymy uzdrowisko z termami, jeżeli dołożymy do tego to, co Karkonoski Park Narodowy zamierza, czyli to centrum edukacyjne, centrum sportów, czy tej turystyki aktywnej z trasami biegowymi pod Sobieszowem, rozszerzymy to o trasy rowerowe, o trasy biegowe, czy atrakcje lodowiska zimą. Jeżeli Jagniątków potraktujemy jako mekkę tych turystów, którzy chcą w takim tradycyjnym sposobie chodzenia z plecakiem odpoczywać w spokoju, no to mamy już pomysł na część Jeleniej Góry. No i z tych dwóch milionów, dwóch i pół miliona turystów na pewno na jeden dzień, na jeden moment, na zakupy, na pewno turyści mogą wpaść do centrum Jeleniej Góry. Dlatego Jelenia Góra musi pięknieć, musi pozyskiwać nowe atrakcje, chociażby nasze ostatnie rzeźby Wachanabego. To wszystko razem podnosi atrakcyjność Śródmieścia. Nie, kolej miejska to przede wszystkim wykorzystanie tego, co już mamy, czyli linii kolejowej, która teraz jest zmodernizowana. I to po raz pierwszy możliwość, żeby za komunikację miejską odpowiadała i y, płaciła nie tylko miasto Jelenia Góra wraz z sąsiadami, ale również trzeci podmiot odpowiedzialny za y, transport kolejowy, mianowicie Urząd Marszałkowski. Skoro jest linia, skoro jeżdżą tamtędy turyści, no to po raz pierwszy możemy stworzyć sytuację taką, że współfinansowanie komunikacji miejskiej na tych odcinkach będzie też udziałem Urzędu Marszałkowskiego.
Szybka kolej miejska to pomysł pana Zawiły z poprzedniej kadencji. Pomysł, na który nabrało się wielu mieszkańców, lecz eksperci wyraźnie wskazują, że efektywność funkcjonowania kolei w obsłudze ruchu miejskiego, ruchu pasażerskiego pojawia się tylko w sytuacji, gdy przebieg linii kolejowej przez teren miejski prowadzi przez obszary zabudowy mieszkaniowej, intensywnej zabudowy mieszkaniowej i uwzględnia tak zwane źródła ruchu pasażerskiego. Aktualny przebieg kolei przez teren Jeleniej Góry tego, tych warunków nie, nie spełnia, stąd też odpowiadając na, na pytanie, kolej miejska nie jest elementem, nie jest czynnikiem, który może, może wpłynąć na obniżenie kosztów utrzymania komunikacji miejskiej w Jeleniej Górze.
Aby wszyscy jeleniogórzanie byli dumni z tego, że mieszkają, że żyją w Jeleniej Górze.
Ludzie mieli więcej pracy i lepszą pracę, żeby miasto było stabilnie oparte na takich dwóch fundamentach, na turystyce i na przemyśle, żebyśmy byli takim małym Wiesbaden, bo to jest miasto, które łączy funkcję uzdrowiskową z przemysłową. Jelenia Góra jak taki piękny żaglowiec. Wychodzi z portu, postawił żagle, jest na dobrym kursie i bardzo chciałbym uczestniczyć w tym rejsie do momentu, kiedy wypłynie na szerokie wody, kiedy złapie pełen wiatr w żagle i pokaże, co potrafi. I dlatego chcę być z Jelenią Górą w tym momencie i chcę spowodować, żeby był to rejs bezpieczny i skuteczny.
Ponieważ uważam, że miastem powinien zarządzać ekonomista potrafiący kreować przyszłość Jeleniej Góry oraz wykorzystywać wszystkie szanse rozwojowe. Ja potrafię nie tylko budować strategie, ale także odpowiednio je wdrażać. Ponadto mam praktyczną wiedzę z zakresu wykorzystywania funduszy i programów unijnych dla potrzeb rozwojowych miasta. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego byłem już prezydentem Jeleniej Góry i dowiodłem, że wiele marzeń mo- można, można spełnić. Marzeń, o których przez wiele, wiele lat niektórzy tylko mówili. No, sytuacja jest w moim odczuciu skandaliczna. Nie można tego inaczej skomentować.
No, sytuacja braku jednoznacznych wyników wyborów do wszystkich poziomów samorządu nie jest komfortowa. To, to, to oczywiście musi bulwersować. Ja, Ukraina, która wybory przeprowadzała w stanie praktycznie wojny, była w stanie na drugi dzień opublikować wyniki wyborów. My nie jesteśmy. Trochę mi przykro i na pewno nie dodaje to komfortu w prowadzeniu kampanii, ale przede wszystkim nie interesuje się mniej, znaczy interesuje się mniej P K W, a bardziej mieszkańcami Jeleniej Góry, więc myślę, że koniec końców wszystko się wyjaśni i w przyszłości będzie działać lepiej. Dziękuję bardzo za poparcie udzielone mi w pierwszej turze wyborów. Wygrałem. Dziękuję wszystkim tym, którzy głosowali na mnie, ale dziękuję w ogóle tym, którzy poszli do wyborów. Przed nami druga tura wyborów. Bardzo proszę o oddanie głosu na mnie, ale jeżeli macie Państwo wątpliwości, to najważniejsze, żebyście poszli do wyborów, bo ci, którzy w wyborach udziału nie biorą, tak naprawdę tracą prawo do narzekania nad swoim losem, nad losem miasta i rozwojem miasta. Bardzo proszę o udział w wyborach. Marcin Zawiła.
Drodzy jeleniogórzanie, serdecznie dziękuję za wszystkie głosy wsparcia, które uzyskałem już w pierwszej turze wyborów na prezydenta Jeleniej Góry. Zapraszam wszystkich w dniu trzydziestego listopada do udziału w wyborach samorządowych w drugiej turze wyborów pre- prezydenckich. Bardzo proszę Was wszystkich o oddanie głosu na moją osobę.